Nagrywam ten materiał, bo według mnie sporo osób przeholowało ostatnimi czasy i bardzo podnieciło się aktualną sytuacją. Tak? Po pierwsze, z każdej strony dochodzą mnie słuchy, że przez te ETF-y straciliście część kapitału w altcoinach, bo one pospadały. To raz. I mowa często o osobach nowych, które na tym rynku są od kilku miesięcy. Druga rzecz to to, że po prostu przez tę sytuację i przez takie klapki na oczach, trochę takie zaćmienie wręcz, jakbyście spojrzeli w słońce czy lampę, więc przez takie właśnie wydarzenia macie błędny pogląd po prostu tego, co się dzieje. I już wam się wydaje, że już jest hossa, że trochę szybciej to się zaczęło, że te altcoiny będą rosły w nieskończoność. A ja mam takie przeświadczenie, taką opinię, że większość z tych dużych projektów, które tak rosły ostatnie kilka miesięcy, teraz troszeczkę się uspokoi, wycofa i znowu po jakimś czasie zrobi miejsce Bitcoinowi. Oczywiście, jesteśmy teraz w takim momencie, gdzie cały czas po prostu te altcoiny mogą grzać, jeszcze przez miesiąc, dwa czy trzy poszczególne projekty będą się wybijać, szczególnie że Ethereum jest bardzo mocne, ale prędzej czy później to się skończy i znowu nadejdzie narracja halvingowa, to będzie kolejne wydarzenie, Bitcoin będzie grał pod to, wróci do niego kapitał, wróci dominacja, więc wiecie, przez tę całą akcję z ETF-ami ta dominacja Bitcoina jest relatywnie duża, bo wynosi około 48-50%, a wcześniej przez ostatnie 2 lata wynosiła po 38, 42, 46%, więc jest dosyć duża, ale cały czas to nie jest jego pełna moc, tak? Altcoiny trochę odetchnęły, niektóre z nich zyskały na tym, że dominacja spadła z 53-4% na te 48-50%. Troszeczkę się nam ten rynek ożywił i rzeczywiście altcoinom to pomogło, szczególnie właśnie, że Ethereum pobija rekordy ostatnimi tygodniami w porównaniu szczególnie do wyceny Bitcoina. Ja niejednokrotnie o tym mówiłem, czego też macie dowód na ekranie, że według mnie te kilkanaście dni temu był idealny moment, żeby wymieniać Bitcoina na Ethereum. Byliśmy gdzieś w korelacji 0,049, 0,051 jednego Bitcoina za Ethereum i w chwili obecnej jest to około 0,06 Bitcoina za jedno Ethereum, więc ta tendencja się znacznie zmieniła. Jest to kilkanaście procent więcej na korzyść Ethereum, więc osoby, które migrowały te środki, które no też się zastosowały do tego schematu czy takiej strategii, trochę na tym zyskały. I zrobiłem to dlatego, bo na rynku kryptowalut według mnie nie można zacząć inwestować pieniędzy, zanim się nie zrozumie pewnych schematów i tego, jak wydarzenia mogą wpłynąć na zachowanie się nie tylko ceny, ale również właśnie proporcji, dominacji przepływu kapitału na rynku kryptowalut, tak? Więc ja stwierdziłem, że jest to optymalny moment z uwagi na to, że wszystko grzeje pod te ETF-y, wszystko jest prawie w Bitcoinie, 54% dominacji czy 53% to jest znakomita wartość w stosunku do ostatnich 2 lat, a Ethereum było na dołkach wręcz, tak? Tak jak widzicie, teraz mocno odbiło. W ciągu ostatnich kilkunastu dni ten wykres wręcz wygląda jak wystrzał jakiegoś memecoina, ale tak nie jest. Ponad 20% Ethereum się umocniło na piku w parze do Bitcoina w przeciągu zaledwie kilku dni, tak? Więc no jest to rewelacyjny wynik, który udało się, no nieskromnie mówiąc, dobrze zidentyfikować, na czym też niemało zarobiłem i mam nadzieję, że osoby, które mnie śledzą, które są na Telegramie KDP Wiadomości, link w opisie jak was nie ma, również z tego skorzystały.
I dążę do tego, że po prostu nie warto według mnie angażować większych środków finansowych na rynku krypto, dopóki się tych przepływów kapitału nie zrozumie i nie będzie się w stanie przynajmniej częściowo ich wykorzystać. Ja mam takie wrażenie, że dużo ludzi tutaj, wiecie, wchodzi na pałę, może jesteście jednymi z nich, usłyszało od znajomych, od kolegów w pracy, że Bitcoin rośnie, to kupią Bitcoina albo coś i pomijając, że kupią go 150 czy 200% drożej niż analogicznie po prostu rok wcześniej, no to kupują często jakieś tam altcoiny, które zrobiły po 1000%, kupujecie Solanę, bo dobrze jest, bo wraca do swojego all-time high powolutku, kupujecie Celestię teraz po 18-20 dolarów, gdzie pomimo tego, że to jest mocny projekt, to cały czas według mnie warto mieć te ordery niżej. W prawym górnym rogu jest moja strategia przypięta, taki film, w którym opowiadam, co dokładnie robię i jak, żeby te tokeny łapać po niższych cenach i zarobić na tym jak najszybciej, ale na spocie, na spokojnie, bez dźwigni. Więc dążę do tego, że rynek kryptowalut stwarza morze możliwości. Naprawdę zarobić tu można potężne pieniądze w stosunku do innych rynków, ale jeżeli nie będziemy w stanie takiego timingu wyczuć, operować tutaj poprawnie i w odpowiednim momencie po prostu wejść w te kryptowaluty lub z nich wyjść, lub przerzucić kapitał do stablecoinów, do Ethereum, wrócić do Bitcoina, to zarobimy po prostu mniej. A sztuką według mnie jest te najbliższe 2-3 lata tak wykorzystać, żeby migrować tym kapitałem, to z Bitcoina właśnie do ETH, to do jakichś altcoinów, to trochę w launchpady zainwestować w odpowiednim momencie i wtedy będziemy mogli zarobić najwięcej. Już nie razy 3, razy 4 na Bitcoinie i Ethereum, ale razy paręnaście nawet i to no, dosyć bezpiecznie jak na rynek krypto w przeciągu najbliższych 2-3 lat jest według mnie możliwe. Oczywiście wymaga to dozy szczęścia, na pewno sporo umiejętności, ale taki jest mój cel, żeby Was przeprowadzić przez ten rynek, po prostu pokazać, że tego typu wartości są osiągalne do wykręcenia. Już przez ostatnie, słuchajcie, 10 czy 12 miesięcy zrobiliśmy na samym Bitcoinie, Ethereum i na tej migracji ponad 150%, a dopiero się zabawa rozkręca. Nie liczę w ogóle altcoinów, nie liczę to, że ten kapitałem gdzieś tam migrowałem niejednokrotnie, bo chcę być też taki fair, żeby tylko te wartości, które były tutaj powiedziane głośno, z konkretnymi datami Wam przywołać, ale jednak cały czas to też od zaplecza się działo. Widzieliście na Telegramie te wszystkie zagrania. Ja to wrzucam, też moja tabelka powstała parę dni temu, zagregowałem te wszystkie trady i Wam wrzuciłem, chyba było 17 na plus, 7 na minusie i 2 na 0 za ostatnie 2 miesiące, więc wiecie, ja trochę gram na spocie, staram się wychwycić dobre momenty, siedzę przed tym komputerem cały dzień i Was informuję na bieżąco. Taki mam też cel, żebyście byli na mojej grupie w jakiś sposób doinformowani i wiedzieli, co w trawie piszczy. Pomimo tego, że grupa jest bezpłatna i taka zawsze będzie, mogę Wam to zagwarantować, to dbam o nią, co osoby, myślę, poświadczą, które na niej są. Jeżeli macie jeszcze jakieś potrzeby, żebym coś tam wprowadził, jakieś formy analizy czy zagrania po prostu inne, to dajcie znać w komentarzu, na pewno się do tego w tej czy innej formie zastosuję. Więc po prostu wiecie, rynek kryptowalut porusza się falami, tak? Nie można w złym momencie kupować altcoinów, to na pewno. Nie można kupować tokenów launchpadów w sytuacji, kiedy przykładowo mamy bessę, Lub tak jak teraz potencjalne osunięcie na rynku na poczet dalszego wzrostu Bitcoina i jego dominacji w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Oczywiście nie musi się to wydarzyć od razu, ale w dłuższej perspektywie zakładam, że tak będzie, że Bitcoin umocni się do 50 paru, 60% dominacji i wtedy właśnie będzie czas, żeby kupić sobie tokeny różnych launchpadów, dzięki którym będzie można kupować tokeny w presale'u. A jeżeli chcecie, nawet mając same USDT, mieć możliwość kupować nowe altcoiny, które jeszcze nie są na giełdzie, które nie są zlistowane, to właśnie na Bybicie, na platformie, z której ja korzystam, możecie sobie z takich akcji na bieżąco również korzystać. Link jest w opisie pod tym filmem, macie $55 na start, jest aktywny bonus zimowy, więc jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, nie ma tam konta, to niech skorzysta, wystarczy wpłacić $100 i zrobić to w ciągu 7 dni od rejestracji i potem wejść w zakładkę Rewards Hub. Jak widzicie na ekranie, ja odebrałem tylko w styczniu tam chyba $440 w samych bonusach, w takich airdropach od tego Bybita, z uwagi na to, że tradowałem na spocie, czyli sobie kupowałem i sprzedawałem kryptowaluty jak zawsze. Mnie to cieszy, że oprócz tego 10% cashbacku, który macie ode mnie, bo wynegocjowałem, że część moich prowizji z automatu macie z powrotem na swoje konta przywracane, to macie jeszcze właśnie możliwość odebrania tych bonusów w formie airdropów i to w USDT, nie w kuponach na prowizję, czasami, tak, ale to na przykład dostałem w czystym pieniądzu, powiedzmy, który mogłem sobie wydać na jakieś inne kryptowaluty. Więc jak ktoś chce skorzystać, to zapraszam, link w opisie, a jak ktoś ma konto na Bybicie, to wejdźcie na mojego Telegrama, a w przypiętej wiadomości jest instrukcja, jak możecie również z tych bonusów skorzystać i po prostu być w mojej społeczności, rozwijać się gdzieś tam razem i przy okazji mieć szereg benefitów, o których wspomniałem i jeszcze kilka innych, które są dostępne właśnie po kliknięciu w link. Jeszcze przypomnę, że jeżeli film Wam się podoba i chcecie więcej tego typu materiałów, to zostawcie subskrypcję na kanale. Wiem, że większość z Was zapomina, oglądacie te materiały, bo Wam się wyświetlają, ale nie subskrybujecie kanału, oraz dajcie kciuk w górę, jeżeli doceniacie moją pracę i te materiały po prostu są dla Was przydatne. Więc wiecie, zanim zaczniecie inwestować tak na poważnie na rynku krypto, po prostu prześledźcie sobie te wszystkie wykresy i zobaczcie, tak, jak wyglądała sytuacja w styczniu 2020 roku, czyli powiedzmy 4 lata wcześniej, bo mniej więcej te cykle kryptowalutowe są tak skonstruowane, że po każdym halvingu Bitcoina, kilka miesięcy po nim zazwyczaj następują wzrosty. Raz mniejsze, raz większe. Bywało tak, że Bitcoin w ciągu zaledwie roku po halvingu robił po 500 czy 1000%, tak? Na przykład z kilku tysięcy dolarów robił 30 czy 40 tysięcy na poprzednim cyklu. Więc wyglądało to rewelacyjnie i na pewno nie powtórzy się aż w tak pięknej formie w chwili obecnej, bo czym więcej jest kapitału na rynku, czym Bitcoin jest dłużej z nami, czym jesteśmy dalej z halvingu na halving, tym te wartości procentowe są niestety mniejsze. Na ekranie też widzicie tabelkę, jak to wyglądało, taką grafikę a propos zwrotów z poprzednich cykli kryptowalutowych. No i Bitcoin, wiecie, coraz to mniej rośnie z cyklu na cykl, ale dalej na poprzednim można go było kupić za 3200 dolarów i sprzedać po 68, czyli mieliśmy tam razy 20 ponad. Teraz można go było kupić po 15,5 tysiąca, tu się też trochę pochwalę, Udało się ten dołek fajnie zidentyfikować. Na Twitterze wam wrzucałem informację, że jeżeli Bitcoin spadnie poniżej 15,5, to zakupię 5 skrzynek z Bitcoinem po Polsce. Zrobiłem to, bo spadł na 15 476 dolarów, więc się machnąłem 20 parę dolków, czyli prawie idealnie się udało trafić. Ja nie kupowałem po 15,5, bo nie miałem wtedy wolnych środków, kupowałem od 17 z haczykiem, dzięki czemu miałem średnią właśnie cenę Bitcoina na poziomie około 22 tysięcy dolarów. Sprzedałem część z niego ostatnio i kupiłem za to Ethereum w momencie, gdy kosztowało właśnie te 2200 dolarów, a Bitcoin kosztował 48 około, co macie wszystko udokumentowane, możecie sobie to sprawdzić. Więc zakładam, że po prostu operując w ten sposób i identyfikując te momenty analogiczne do tego, co miało miejsce wcześniej, będzie nam łatwiej na rynku kryptowalut się poruszać. I nie mówię tylko o tym, kiedy kupić Bitcoina, kiedy kupić altcoiny, kiedy to sprzedać, tylko tych takich wydarzeń i małych po prostu rajdów na rynku kryptowalut w przeciągu 4 lat jest serio kilkanaście. Często jest na przykład rajd memecoinów, tak? Widzicie na ekranie, jak memecoiny rosły ostatnio, gdy one tak wybijały raz po raz. Był w zeszłym roku, co też widzicie, rajd AI, gdzie na przykład na Telegramie wrzucałem projekty takie jak Singularity, które zrobiły w 2-3 tygodnie po 1000-1500% i były to też rewelacyjne wartości, które się dało uchwycić i to na spocie, nie trzeba było grać na dźwigni, żeby takich wartości dotknąć, tak? Więc po prostu identyfikując te okresy, starając się wycisnąć jak cytrynkę te wszystkie takie małe trendy, wydarzenia, które trwają często 2-4 tygodnie, czasami 5 i robiąc to w odpowiednim momencie, jesteśmy w stanie po prostu zwiększyć te wartości swojego portfolio w czasie, w porównaniu do tego, gdybyśmy to kisili tylko w Bitcoinie, Ethereum lub nawet altcoinach, ale nie migrowali tym kapitałem w odpowiednim momencie, żeby nawet wyjść z altcoinów, gdy są drogie, kupić z powrotem Bitcoina, przeczekać kilka miesięcy, wrócić do altcoinów, może trochę zmienić te portfolio w momencie, gdy już mamy po prostu je dosyć przestarzałe, bo są nowe projekty i tak sobie dążymy do tego, żeby jak najwięcej procentów wykręcić. Oczywiście to jest tylko taktyka dla osób, które wiedzą, co robią, które, wiecie, nie mają takich skłonności, że jak sobie coś sprzedadzą, to potem przegrają to na dźwigni albo, nie wiem, kupią jakieś głupoty. To jest dla osób, które robią to świadomie, które wiedzą, po co migrują kapitałem, które wykorzystują te wszystkie sytuacje i chcą na tym rynku po prostu wyciągnąć jak największe procenty, wiedząc rzeczywiście, jakie kroki wykonują i po co to wszystko robią. Więc ja też słyszałem, że wiele osób mówi, że tam ten cykl będzie inny, no ale na jakiej podstawie tak mówią, tak? No myślę, że jest brak podstaw, aby wróżyć inny scenariusz od razu. Szczególnie, że do tego momentu cykliczność nikogo nie zawiodła. Wiadomo, że to się trochę zmienia. Ja też uważam, że nic się nie powtarza cały czas. Sytuacja może się rymować historycznie, ale nie być idealnie zduplikowana. Dlatego ja też biorę poprawkę i często was o tym informuję, o zmianach danych po prostu okresów, które gdzieś tam identyfikuję, o tym, co się aktualnie dzieje, a nie działo się w przeszłości. I biorąc po prostu na to poprawkę, jesteśmy w stanie na tej cykliczności cały czas według mnie bazować. A poprawkę trzeba brać między innymi na to, że na przykład teraz mamy nadchodzący pivot Fedu, stopy procentowe będą spadać, jest rok elekcyjny, tak, będą wybory, S&P 500 się umacnia, przy czym Bitcoin na przykład w chwili obecnej spadł, więc to też się trochę odkleja. Dolar trochę wraca do łask, więc to jest kolejna rzecz. Mamy przykładowo inflację, która została w USA opanowana, dzięki czemu też rynek kryptowalut może trochę zyskać. ETF-y zostały zaakceptowane. To są wszystko wydarzenia, na przykład te 6, które teraz określiłem, które nie były w takiej lub innej formie widoczne na poprzednim cyklu lub były znacznie inne, tak? Wtedy mieliśmy też pandemię, która mocno wpłynęła na rynek kryptowalut, teraz jej nie ma, więc to nie wiadomo do końca, jak koliduje z rynkiem krypto w czasie, dlatego trzeba to obserwować, agregować te wszystkie informacje i brać pod uwagę. Ja zacząłem dzisiaj wertowanie dalsze takiego raportu na 24 rok, gdzie poruszone są tematy, jakie trendy będą grzały w 24 roku, jak zarabiać na rynku kryptowalut, co się najbardziej opłaca robić i tak dalej, i tak dalej. Więc ten raport jest po angielsku, jest on od firmy Messari, ciekawa platforma, mam tam konto pro wykupione i ten raport z angielskiego w skondensowanej formie chcę przerzucić na język polski na Telegramie w poniedziałek, jak zdążę, koło 18:20 wieczorem opublikuję Wam tego PDF-a, każdy może bezpłatnie go sobie przejrzeć i zobaczyć, co ciekawego nadchodzi na rynku krypto właśnie w najbliższym roku. Jeżeli Was tam jeszcze nie ma, to zapraszam, link do Telegrama jest w opisie, jest to grupa darmowa, na nic teraz nie naciągam. Więc można powiedzieć, jak zrobimy sobie taki zoom out, że na razie cykliczność nie zawodziła, tak? Mamy 4 fazy cyklu i możemy je sobie określić jako tak zwane wzrosty pohalvingowe, dystrybucje, mocne spadki do znalezienia dołka, powiedzmy, i akumulację, tak? I na ten moment jesteśmy jeszcze w fazie, powiedzmy, akumulacji. Wcześniej rynek frontrunował to zatwierdzenie ETF-ów, teraz jest to już wycenione, wiemy, jak sytuacja wygląda, ale uważam, że warto się teraz po prostu przygotować pod fazę wzrostów pohalvingowych, uzasadniając to przeszłością. Więc jak ktoś jest mocno w altcoinach, ja jeszcze trochę bym w nich był, poustawiał sobie stop lossy na spocie, ale później migrował kapitałem znowu do Bitcoina, bo może się on umacniać i po prostu przykładowo w maju, w czerwcu, w lipcu będzie wtedy idealny moment, żeby sobie pokupować altcoiny, szczególnie te nowe, które mają mniejszą szansę na to, że upadną, bo są to projekty świeże, niż te, które, wiecie, zostały zrobione rok temu, czy na przykład nawet teraz, ale nie dotrwają do halvingu, nie dotrwają do tego okresu pohalvingowego, ponieważ coś tam się po drodze wysypie. Więc czym coś jest świeższe na rynku kryptowalut, tym historia pokazała, po prostu ma większe szanse na zwrot duże, tak jak Celestia, tak? Projekt bez bagholderów i zrobił 1000% w przeciągu tam 2,5 miesiąca, bo rzeczywiście z 2 dolarów do 20 miał piękny rajd i sporo osób no nie wiedziało, gdzie jest sufit, przez co cena cały czas szuka tej swojej idealnej drogi, no i sprawia to wszystko, że ludzie zarabiają pieniądze. Więc altcoiny na długi hold, tak, trzeba wybierać bardzo ostrożnie. Można grać krótkoterminowo pod właśnie mocne trendy i wydarzenia, o których dzisiaj wspomniałem, a w momencie, gdy mamy akumulację i halving, to dominacja Bitcoina po prostu rośnie, tak? I to oznacza, że kapitał wędruje w większości do króla kryptowalut, A gra taka krótkoterminowa na altach wymaga wtedy doświadczenia i mega silnej psychiki, bo czasami możemy zostać z pozycjami na kilka tygodni albo nawet miesięcy, kiedy to trend się odmieni. Więc najłatwiej grać longi, najłatwiej grać z trendem, iść do przodu razem ze wzrostami kryptowalut niż grać na odwrót, ale czasami warto sobie po prostu uzmysłowić, że to będzie wymagało dozy cierpliwości, żeby przetrzymać w momencie, gdy coś tam pójdzie nie po naszej myśli, tak? Dlatego osoby, których ten cykl jest ich pierwszym, powinny się skupić na pewno na fundamentach. Ja te wszystkie fundamenty już dla Was poukładałem, tak? Mam 3 playlisty, w opisie pod tym filmem je znajdziecie. Playlista jak poprawnie tradować, jak zacząć z rynkiem kryptowalut od A do Z oraz poradniki dla początkujących. I to są takie playlisty szkoleniowe, strategiczne, tutoriale, gdzie pokazuję w różnej formie, mniej lub bardziej łatwej do przyswojenia, jak ja na rynku kryptowalut prosperuję, jak staram się zarabiać, co robię, żeby tak było. Więc jak Wy jesteście dosyć nowi, to sobie je sprawdźcie, przeklikajcie, włączcie 3, zobaczcie, która Wam najbardziej pasuje i rzeczywiście poświęćcie trochę czasu, żeby te filmy przerobić, bo uważam, że warto, szczególnie teraz jeszcze przed halvingiem, się do niego jak najbardziej przygotować. Więc ten materiał ma Was też na celu trochę przestrzec, tak? Szczególnie osoby, które są z nami od paru miesięcy, że to nie będzie droga usłana różami, to nie jest prosty biznes ta inwestycja w kryptowaluty. Będą mocne korekty na Bitcoinie, będą flash crashe, spadki po 10, 20, 30%, a wtedy alty oberwą z reguły najmocniej, chyba że Ethereum tak jak teraz jest bardzo silne i fundamentalnie ma szansę na dalsze wzrosty, jeżeli sytuacja się powiedzie, bo z reguły w tym roku przedhalvingowym bardziej się opłacało trzymać Bitcoina, bo spadał mniej, potem rósł bardziej, ale to Ethereum parę miesięcy po halvingu z reguły zaczyna najbardziej zyskiwać, tak? Więc ja będę się starał dalej akumulować więcej Ethereum i ta proporcja będzie się zmieniać na jego korzyść w czasie, tak? Na razie udało mi się zmienić część na poziomach 0,049, tam 0,051, ale będę starał się łapać jeszcze jakieś dołki, które być może nie będą tak niskie jak ten, które właśnie określiłem jakiś czas temu na Twitterze i będę musiał to zaktualizować o bieżące dane. Więc jeżeli chcecie zarabiać na rynku krypto, przygotujcie się na to, że czasami lepiej być w nudnym Bitcoinie niż na siłę w altcoinach, które stracą mocniej, a potem nie będą miały takiego price recovery w momencie, gdy Bitcoin zaliczy kolejne wzrosty paraboliczne wręcz i wtedy zazwyczaj dla osób, które są w Bitcoinie, jest najlepszy moment, żeby przemigrować kapitał na te alty i już bezpieczniej, z dużą górką i z dużym zapasem kapitału sobie przez ten rynek kryptowalut płynąć, tym samym szukając ponownie wejścia w Bitcoina i nawet czekając czasami, będąc w stablecoinach, mając sobie na Bybicie czy na innej giełdzie ustawione zlecenia, te conditional, gdzie macie przykładowo kilka, kilkanaście ulubionych altcoinów i wyczekujecie w stablach na korektę, na kolejny flash crash i sprzedajecie te altcoiny raz po raz w momencie cyklicznie, gdy wydaje wam się, że są po prostu drogie i warto to zrobić. Ja w sobotę nagrywałem właśnie ten materiał z tą strategią, jak to robić. Chyba go już w tym filmie linkowałem, ale jeżeli się da, to jeszcze będzie raz w prawym górnym rogu, a jeżeli nie, to na moim kanale go po prostu znajdziecie. Jest to film z całą strategią, jak ja kupuję altcoiny, jak najtaniej się da, jak ustawiam to wszystko sobie na giełdzie, po prostu no, jak dopasowuję technikalia, żeby grały na moją korzyść. I podsumowując na dzisiaj tę cykliczność, musicie wiedzieć, że tak jak też widzicie, tak, prędzej czy później ta cykliczność Bitcoina zacznie spadać. Na poprzednim cyklu wyglądało to właśnie w taki sposób, że Nagle gdzieś tam z okolic, wiecie, 70% spadliśmy dużo, dużo niżej i wtedy to jest moment, kiedy altcoiny no, zyskały najbardziej, tak? Nie działa to tak, że wiecie, najpierw spada Bitcoin z dominacją, a dopiero potem altcoiny rosną. To jest analogiczne i w tym samym czasie się dzieje, ale jednak ma to po prostu często miejsce, więc ja wolę zagrać bezpiecznie, porealizować sobie zyski z altcoinów, poszukać nowych projektów, kupować sobie jakieś, wiecie, alokacje, pre-sale, private sale, jeżeli mam do nich dostęp i uda mi się poznać ciekawe osoby. Później, po halvingu, w okolicach na przykład maja, czerwca czy lipca, załadować się jeszcze po stosunkowo tanich cenach w tokeny launchpadów, jakieś są różne tam, wiecie, nie wiem, DAO Maker, Seedify i tak dalej, jest ich kilka, będą kolejne i sobie projekty kupować, korzystać z launchpada na Bybicie, bo ostatnio nawet były 3 projekty, każdy tam zrobił po 100, 200, 300%, więc warto po prostu mieć na to ekspozycję. I wtedy będę dalej migrował kapitałem częściowo do Ethereum, gdy Bitcoina będę sprzedawał coraz to, coraz to drożej po halvingu, przy czym w pewnym momencie po prostu sobie zamienię część Ethereum na altcoiny i będę kupował coraz to więcej nowych projektów, starał się wykorzystać trendy. Uważam, że AI również będzie grzało, o czym w tym raporcie opowiem właśnie w poniedziałek, który będzie u mnie na Telegramie. Tam więcej na ten temat po prostu jest skondensowanych informacji, tylko muszę to serio podsumować, bo tam z 10 stron pewnie wyjdzie, cały raport ma 200, więc chcę taką wisienkę na torcie z tego wyciągnąć, zamiast wam wrzucać jakiś, wiecie, ścianę tekstu, na którą nikt nie ma czasu w tych no, czasach masło maślane, ale taka jest prawda. Więc tego się możecie spodziewać. No i dopiero wiecie, w okolicach końcówki roku według mnie będzie powoli moment, żeby się tak ostro ładować w altcoiny, wyprzedać się z części Bitcoina, bo wtedy po prostu szansa na to, że zarobicie na altcoinach więcej, a stracicie niewiele, będzie znacznie wyższa niż to, że będziecie trzymać pieniądze w Bitcoinie i dalej wam on da zarobić kolejne razy kilka, tak? Bo w momencie, gdy Bitcoin będzie po 70-80 tysięcy dolarów, uważam, że coraz mniej będzie opłacało się go trzymać i to właśnie altcoiny często właśnie na ciasnych stop lossach na spocie lub przy użyciu tej strategii, o której wam mówiłem dzisiaj do filmu, do którego odsyłam, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to to wszystko będzie powiedzmy takim najbardziej komplementarnym podejściem i strategią, którą ja będę kultywował pod koniec tego roku i w dalszym okresie hossy. Więc z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli film się podobał z takimi przemyśleniami a propos cykliczności, to dajcie kciuk w górę, subskrypcję na kanale i odsyłam was do opisu, gdzie są wszystkie linki. Dołączcie sobie krok po kroku na Discorda, na Telegrama, sprawdźcie te playlisty, o których mówiłem, a my słyszymy się pewnie już jutro, więc do usłyszenia. Cześć!